Wczoraj obok Galerii Sztuki Współczesnej w Opolu miała miejsce wystawa prac studentów Instytutu Sztuki. Mieliśmy możliwość zapoznania się z efektami dziesięciodniowej pracy artystów podczas nietypowego pleneru w Lubawce.
Założenie było to, żeby pokazać syntezę, żeby to nie było głównie prace plenerowe, takie stricte ściągnięte z krajobrazu.
Mimo że prace powstawały w jednym miejscu, na wystawie można było zaobserwować różnorodność stylów. Nie przeszkodziła ona jednak artystom w osiągnięciu postawionych celów.
W tym czasie studenci realizowali dwa zadania. Jedno zadanie było takie rysunkowo-malarskie i było zainspirowane tym miejscem konkretnym, natomiast drugi temat to był taki temat bardziej fotograficzny, ściślej fotografia inscenizowana i miał tytuł Proste historie.
Efekty pracy zostały docenione przez osoby oglądające, które bardzo pozytywnie wyrażały się o dziełach młodych artystów.
Chodzi o poziom, wydaje mi się, że są na takim samym wysokim poziomie i widać, że każda z osób, która tworzyła na tym plenerze, włożyła maksimum zaangażowania, maksimum sił.
Plenery i wystawy Instytutu Sztuki są organizowane regularnie, a informacje o kolejnych będzie można znaleźć na stronie internetowej Instytutu.